Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: Uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie: ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła? Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego, powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Przypowieści Jezusa to jest absolutnie szczególne miejsce nie tylko Ewangelii, ale całego Pisma Świętego, całego objawienia. To co się dzieje, kiedy Jezus opowiada przypowieści? Odwieczny Syn Boży, niepojęty Bóg, którego nikt nigdy nie widział, próbuje nam opowiedzieć siebie za pomocą pojęć i obrazów, które nam są dostępne, które dla nas są zrozumiałe. Przypowieści to jest taki moment, kiedy Jezus specjalnie, intencjonalnie szuka obrazów, szuka pojęć, które nam pomogą cokolwiek zrozumieć z Boga. A ta przypowieść spośród wszystkich przypowieści Jezusa jest jeszcze dodatkowo szczególna. Jakbyśmy sobie otworzyli w domu nasze Biblię na dwudziestym pierwszym rozdziale Ewangelii Mateuszowej, skąd ona jest wzięta, to byśmy odkryli, że to jest jedna z ostatnich przypowieści Jezusa. Że Jezus tę przypowieść opowiada dosłownie kilka dni przed swoją śmiercią.
Zresztą, kiedy jej słuchamy, mamy takie poczucie, że, że On to mówi niemal wprost o sobie. Bez trudu w tym zabitym synu właściciela winnicy rozpoznajemy Jezusa. Zresztą ówcześni słuchacze tak by też rozumieli, że to jest o nim i o nich. Co potrzebujemy usłyszeć w tej przypowieści o Bogu? W końcu, jak mu zabili jedne sługi i drugie, to posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc. To nie jest to, że on wysyła syna i mówi, no jego chyba uszanujecie. Nie, on, on posyła syna sobie myśląc, uszanują go. Znaczy Jezus, zdaje się, próbuje nam opowiedzieć o Ojcu, w którym jest odwieczne przekonanie, że my uszanujemy Jego Syna, w którym jest odwieczne zaufanie do nas. Chociaż daliśmy aż nadto wyraźne dowody, że nie warto mieć do nas zaufania. A Bóg jest taki, że patrzy na nas, wiedząc o nas absolutnie wszystko i, i myśli sobie, uszanują mojego Syna. Obrazem tej naiwności Boga jest w pierwszym czytaniu dzisiaj patriarcha Jakub. Co on zapomniał, jak bracia potrafią się kochać? Przecież sam własnemu bratu kilkadziesiąt lat wcześniej ukradł błogosławieństwo, oszukując ślepego ojca. Co on nie, nie zdaje sobie sprawy, do czego może doprowadzić, jak jednego będzie faworyzował na oczach pozostałej jedenastki? Józef też jest naiwny, idąc w tej nowiutkiej szacie od ojca prosto do braci, którzy już dawali mu wcześniej odczuć, że nie przepadają za nim. I Ruben jest naiwny z tą próbą ocalenia brata. Może jest tak, że miłość po prostu jest zawsze naiwna. Albo językiem Ewangelii zawsze ma zaufanie, mimo wszystko. Bo jest jeszcze drugi moment tej Ewangelii, przy którym dobrze się zatrzymać. Bo on pokazuje, dlaczego miłość może mieć zaufanie mimo wszystko. Jezus na koniec pyta, kiedy przyjdzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? I słuchacze odpowiadają Jezusowi, nędzników marnie wytraci. Odegra się, zemści.
Winnicę odda innym. To się wydarzyło kilka dni później, po tym jak Jezus tę przypowieść opowiedział. I co zrobił właściciel winnicy w rzeczywistości? Gdyby wytracił nędzników, to by nas tu nie było. Nie ma ze strony Boga żadnej zemsty, odpłaty. Bóg wskrzesza syna. To jest jego odpowiedź na grzech, na zbrodnię. Zmartwychwstanie Jezusa. W zmartwychwstałym Jezusie Bóg załatwia sprawę mojego grzechu, mojej zbrodni. Za chwilę będziemy w połowie postu. Dobrze sprawdzić, z jakim obrazem Boga w sercu idziemy przez ten post, przez to życie. Czy to jest Bóg podejrzliwy? Czy to jest Bóg żądny zemsty i odpłaty? Czy to jest Bóg z tej szczególnej Jezusowej przypowieści?